Ona wyszła do nich sama. Wyszła z bezpiecznego, artystycznego azylu teatru prosto w paszczę lwa. Stanęła twarzą w twarz z tłumem, który żądał, by publicznie przeprosiła prezydenta. A zamiast skruchy, zamiast dyplomatycznych uników, usłyszeli słowa, które rozpętały piekło. Znana aktorka, Joanna Szczepkowska, legenda sceny, ikona pewnej epoki, bezwstydnie zakpiła z Karola Nawrockiego i jego poprzednika, a lud zareagował natychmiast. Ten dzień w Lęborku, 29 września 2025 roku, przejdzie do historii jako symbol głębokiego pęknięcia Polski. Wszystko miało być rutyną. Kolejny spektakl w trasie, kolejny wieczór z publicznością w niewielkim mieście. Joanna Szczepkowska, ceniona aktorka o wyrazistych poglądach, miała wystąpić w Lęborku. Data była ustalona od dawna. Przygotowania przebiegały bez zakłóceń, aż do dnia poprzedzającego wydarzenie. Wtedy do aktorki i organizatorów dotarła nieoczekiwana, mrożąca krew w żyłach wiadomość: lokalny klub Gazety Polskiej oficjalnie zgłosił i organizuje demonstrację tuż przed teatrem, dokładnie w momencie, gdy publiczność będzie wchodzić na spektakl. Hasło? Krótkie, wojskowe i dosadne. Przeproś prezydenta RP. Protest miał dotyczyć bliżej nieokreślonych słów Szczepkowskiej po zaprzysiężeniu Karola Nawrockiego. Co dokładnie miała na myśli organizatorzy, nie było jasne, w internetowych zaproszeniach pojawiał się jedynie tajemniczy wielokropek. Sama aktorka była kompletnie zaskoczona. Jak relacjonowała w sieci, dostaliśmy zawiadomienie, że w Lęborku zgłoszono demonstrację klubu Gazety Polskiej pod hasłem Przeproś prezydenta RP i odbędzie się ona przed spektaklem. W internecie można przeczytać, że klub Gazety Polskiej w Lęborku zaprasza na protest piątek Przeproś prezydenta RP do słów J. Szczepkowskiej po zaprzysiężeniu i tu nie ma jasności, z jakimi słowami to ma coś wspólnego, bo pojawia się wielokropek. Tego jeszcze nie było. Pojęcia nie mam, ile tam będzie osób, może 3, może 100, ale gdyby tak sprawy miały się rozwijać, od razu napiszę, jakie jest moje stanowisko. Już wtedy czuć było w jej słowach nie tylko zaskoczenie, ale i rodzącą się determinację. Szczepkowska nie zamierzała się uginać. Nie zamierzała milczeć. I tu dochodzimy do wow tej historii. Do momentu, który zamienił zwykły, lokalny protest w medialną burzę o zasięgu ogólnopolskim. Gdy aktorka była w trakcie próby w teatrze, pod budynkiem zaczęli zbierać się protestujący. Okrzyki stawały się coraz głośniejsze, wwiercały się w teatralną ciszę. Słychać było przemówienia przez megafon. Jak później relacjonowała Szczepkowska, mówiono nie tylko o niej, ale przy okazji także o Wałęsie Bolku.
Padło nazwisko obecnej tam posłanki PiS, której wypowiedzi, zdaniem aktorki, były nie do przyjęcia nawet z dużym marginesem tolerancji. Co najważniejsze, protestujący zwracali się bezpośrednio do niej: Pani Joanno. Wzywali ją. Skupienie się na próbie, na tekście, na emocjach roli stało się niemożliwe. I wtedy Joanna Szczepkowska zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś absolutnie w jej stylu, odważnego, bezkompromisowego, ale i potencjalnie wybuchowego. Zamiast schować się za kulisami, zamiast poprosić ochronę o interwencję, zamiast zignorować tłum i skupić się na sztuce, postanowiła wyjść do nich. Sama. Bez obstawy, bez przygotowanego scenariusza. Stanąć twarzą w twarz z ludźmi, którzy przyszli ją potępić, którzy uważali ją za wroga. Jak później tłumaczyła ten impuls, zawsze wychodzę z założenia, że warto rozmawiać i to nie jest żaden slogan z mojej strony. Chciała dialogu. Chciała wyjaśnić swoje stanowisko. Być może naiwnie wierzyła, że rozmowa jest możliwa. Ale to, co powiedziała, tylko dolało oliwy do ognia. Stanęła przed protestującymi i spokojnie, ale stanowczo, z podniesioną głową, wygłosiła swój polityczny i moralny manifest. Powiedziała wprost, że nie szanuje Karola Nawrockiego. Ale to był dopiero początek jej bezkompromisowej tyrady. Postanowiła zrobić publiczny, bezprecedensowy przegląd prezydentów Polski po 1989 roku, jasno określając, kogo szanuje, a kogo nie. Była to swoista lustracja prezydencka dokonana przez artystkę. Szacunek wyraziła wobec Lecha Wałęsy, co już musiało rozwścieczyć część tłumu, i Aleksandra Kwaśniewskiego. Jednocześnie zaznaczyła, że nie wyrażała szacunku wobec Wojciecha Jaruzelskiego jako prezydenta. A potem padły słowa, które musiały zaboleć protestujących najbardziej. Szczepkowska wskazała, że nie szanowała również Andrzeja Dudy jako prezydenta. A jako przeciwwagę, jako wzór męża stanu, wskazała Donalda Tuska. Była przy tym niezwykle precyzyjna w swoich ocenach, co czyniło jej wypowiedź jeszcze bardziej dotkliwą. Rozróżniała szacunek do osoby i do urzędu, pokazując, że jej krytyka nie jest ślepą nienawiścią. Nie bardzo szanowałam Lecha Kaczyńskiego jako prezydenta RP w związku z jego poglądami, natomiast szanowałam urząd, jaki sprawował, tłumaczyła. Przyznała też, że choć ceni Bronisława Komorowskiego jako uczciwego człowieka, wycofała się z jego komitetu poparcia z powodu fatalnej kampanii prezydenckiej. Ale wobec Dudy i Nawrockiego była bezlitosna.
Jej słowa brzmiały jak wyrok. Nie chciałam uszanować i nie szanowałam Andrzeja Dudy jako prezydenta RP. Nie szanuję Karola Nawrockiego. Tu na chwilę zawiesiła głos, jakby zbierając siły na ostateczny cios, by po chwili dodać zdanie, które było jak bomba atomowa. I należę do tych, którzy mogą uszanować jego wybór dopiero po ponownym przeliczeniu wszystkich głosów. To była już nie tylko krytyka. To było otwarte, publiczne podważenie legitymacji demokratycznie wybranego prezydenta. Sznurkiem, który ciągnie się przez całą tę historię, jest właśnie ta dramatyczna konfrontacja, odwaga Szczepkowskiej, by wyjść i powiedzieć swoją prawdę prosto w oczy, ale i jej bezkompromisowość, jej niemal arystokratyczna pogarda dla tych, których uznała za niegodnych, która uniemożliwiła jakikolwiek dialog. Reakcja protestujących była natychmiastowa i gwałtowna. Po jej słowach o Nawrockim i porównaniu do Wałęsy, ja nie szanuję Nawrockiego, a oni nie szanują Wałęsy, tłum eksplodował. Spokojna rozmowa, jeśli kiedykolwiek była możliwa, zamieniła się w chaos. Zaczęły się krzyki, że Wałęsa to jest Bolek. Rozległo się głośne, rytmiczne skandowanie „Przeproś prezydenta”. Napięcie rosło z każdą sekundą. Na koniec pozostaje pytanie bez odpowiedzi. Czy w tak spolaryzowanym społeczeństwie, gdzie obie strony okopały się w swoich twierdzach, możliwy jest jeszcze jakikolwiek dialog? Czy konfrontacja, nawet podjęta w dobrej wierze, może przynieść coś innego niż eskalację konfliktu? Joanna Szczepkowska wróciła na próbę. Spektakl się odbył. Ale echo tych okrzyków, Bolek, przeproś prezydenta. I jej własnych, odważnych, ale i prowokacyjnych słów, które raniły i dzieliły, zostało w Lęborku na długo. Ta historia to gorzka, bolesna lekcja o odpowiedzialności za słowo, o granicach wolności wypowiedzi i o tym, jak trudno jest dziś w Polsce rozmawiać, gdy emocje biorą górę nad argumentami, a szacunek staje się towarem deficytowym po obu stronach barykady.